Dzień dobry. 1 września. Niechlubna data w historii tych ziem. 13 stopni. Dzisiaj rusza akcja. Walka z otyłością brzuszną. A póki co bicze wodne muszą się odbyć, bo jest 8. Pospaliśmy sobie dzisiaj całkiem nieźle. Ach, słoneczko idzie. Dzisiaj jest live o godzinie 10. Muszę klucze od garażu wziąć. Kubełek, kubełek. 13 stopni, wcale nie jest tak zimno. No. Aj no się zamykaj, no. Musimy tu klameczkę jakąś zamontować. Dobra. Kot zjadł coś tam. Znowu zobaczcie, tak się robi. Pyk. Otwarty. Tak, tą rurę kiedyś zmienię, bo już mam materiał cały. Kuchnia letnia, proszę Państwa. Wczoraj, o przy okazji wam pokażę. Wczoraj jabłuszka z tutaj dzikie, takie półdzikie. Podgotowaliśmy, dzisiaj trzeba dokończyć gotowanie. No taki kompot bez cukru, oczywiście bez tego gadżetów. Cofnąłem się, bo kot pod schodami zjadł najpierw, później chciał zrobić kuwetę. Zobaczymy, czy pomoże to. Neutralizator. Nie wiem, ale spróbujemy czymś to psiknąć. Niech sobie robi kuźwa gdzie chce. O, tam na przykład właśnie. Dobra, popsikałem czymś takim. No i w końcu dotrę tutaj do mojego, ale szron. Muszę tu zawór wstawić, no muszę pogrzebać może dzisiaj. Albo tu gdzieś wysoko, nie? Zawór, który odetnie ten wąż, bo on jest pod ciśnieniem cały czas. Jak zapomnę zawór zamknąć w garażu, to on jest pod ciśnieniem, a to tak być nie może. No dobra. Porządki z kotem zrobione. Po kocie kąpiemy się. No dobra, elegancko pan. Dobra, idziemy w domu się zmierzyć. Kić, kić, kić. Kić, kić, kić. Gdzie tam wlazłaś? Hm? Ach, zamkniemy kuwetę dużą, bo kotek chętnie skorzysta z kuwetki. Idziemy się golić. Jeszcze zmierzę się. Poleję, bo podpałki nie mam.
O. No, tu. Szyberek. Okej. Pali się. O, widać ciebie. To trzeba zrobić chociaż setkę pompek tak, żeby się zaznajomić z tą czynnością. Zwrotem w ogóle. No, dziękujemy widzom przy okazji spaceru naszego po live'ie. U Ewy na kanale Wszystko jest stanem umysłu pojawiło się 1000 osób obserwujących.
Dziękuję bardzo.
No, dzięki. Co prawda ten film będzie na YouTube'ku, ale to nic. Także jeszcze raz dzięki w ogóle za live'a. Spacerujemy sobie, piękna pogoda. Na moje oko z 18 stopni. I taką mamy okolice. Dzisiaj spacer, bo jak wiecie, rozpoczął się proces walki z otyłością brzuszną. Więc już
Ja tu właśnie patrzę na ten TikToczka, ile jest osób.
No, jest 1000 osób. No. Widzicie, jaka piękna okolica. Idziemy. Co to jest? Co to jest? No proszę.
Koźlaczek.
Koźlaczek ładny.
Mhm. Nie wiem, czy koźlaczek, ale coś zżarło, ślimor zmarł.
Piękny. Nie, ślimor, ale to był chyba taki.
To był taki koźlak. Koźlak, bo po nóżce poznaję, ale został. O, jest!
O, i drugi, bo patrzcie.
Bo zawsze jest braciszek.
I tu.
I jeszcze tam.
I tu maluch ślimak.
Ale zżarty, ślimakowaty jest. To już nie będę, zostanę zwierzakom chyba.
No, zostaw.
To już tu włożę też drugi.
No.
I zwierzęta sobie zjedzą. Nie wiem, czy zwierzęta jedzą.
A nie wiem.
Ale ten jest też pożarty przez ślimory.
Tak. No proszę, zobacz. Ale tu patrz, ile masz, tu masz, tu i tu.
No tam, no. Tam, no.
A co to jest?
No to będą koźlaki, maślaki. Tu zobacz, ile, zobacz, tu pełno jest.
Zobaczcie, ile grzyb. Masz siatkę, to dobrze.
Ej, nie mam tych. Nie mam nożyka.
Nożyka. To jakimś ostrym tym, może patyczkiem.
Tak będę urywała przy nodze, wiesz?
No.
Ale jakie zdrowe.
Taka.
Malutkie, zdrowe, to chyba maślaki są. No, maślaki. Ślimaki są.
Zobaczcie ile. Co to za grzyb? Tu i tu są. I tu.
Dobrze, że siatkę wzięłam.
Zobaczcie. I tu.
Gadał, że nie ma grzybów, a są grzyby. Jakie grzyby?
No maślaczki ładne, proszę.
No.
Widzicie? Takie grzybobranie na spacerku.
No troszkę ślimaczki zjadły niektóre, ale bez robaków są. Takich robaków.
No.
<laughs> Zobacz to. Misiek.
Ładny grzyb, ale ja się nie znam, to Ewa przyjdzie, zobaczy. Jakiś trójak pewnie. Co?
A nie, to koźlaczek.
Co?
Tak, bo ma taką nóżkę koźlak. Koźlonek, jak się patrzy, znalazłeś. To będzie brat na pewno.
I tu jest tam. Widzisz?
No. Ale fajnie.
Zobaczcie, Ewa. Pokaż jeszcze. O, teraz widać, taki ogromny, dobra. Bo ja widzę tutaj coś. Mała, my na spacer poszliśmy. Tu jest obżarty, ale to gdzieś musi być jeszcze jeden, jak to Ewa mówi. Zobaczcie, jaka jabłoneczka. Za ogrodzeniem też szkółka leśna. Czy by tu coś zjadł? To dzikusy takie. No dobra, Ewa zbiera grzyby. Ja stoję sobie tutaj na skraju drogi. Ładuję się witaminą D. Tu zobaczcie, jakie ładne modrzewie. Piękne. Ile mamy tych grzybków? Popatrzmy w siateczkę. No, wystarczająco, dużo już. Mam piękny świerczek, zobaczcie.
I takie żmijowate jest.
No. No bo odsłonięte to żmijki mogą się wygrzebać jeszcze. Pięknie.
No, takie nie?
Tu jak będzie bida z nędzą, przyjdziemy po patyki do kominka. Trochę daleko. Tu zobaczcie, jaki pień stary. Nie. To po prostu odcięte drzewo się zdefragmentowało.
Nie, tego tak się nie robią, zaraz ci ekolodzy powiedzą, że źle robią.
Nie, no tak ładnie się rozpadło. Wraca do natury.
Tu
Zobacz to, jak fajnie.
tak, jak to skręcone jest drzewo.
Jak obrosły świerszcz. Patrzcie, jak obrosły.
No, powoli wracamy. Tutaj dąb rzuca już żołędziami. Spadają przed nami. No, już leżą. Zobaczcie, jakie duże kopytne szło jakieś. To pewnie jeleń. Co? Jeleń czy łoś? No tak, nie wiem, nie wiem. I to napiszcie w komentarzu. Jeszcze takie okrąglutkie, ładniutkie. Kopytka. A tu schodził z lasu, widać. Cyk, cyk, jeleń z łaniami, nie wiem. No i wróciliśmy z grzybów, nie, ze spaceru właściwie. Jest po 13. Pierwszy posiłeczek trzeba zjeść. Tu kompocik nasz wczorajszy się zagotował. Ciekawe, czy jest smaczny. Spróbuję też. Tylko jak? Łyżką jakąś. Bez cukru. No mega kompocik, kurczę, naprawdę. Z dzikich jabłuszek. No dobra, widzicie tutaj, proszę Państwa, kefirek na pierwszym planie, bo zaraz go wypiję, zanim zrobię jajecznicę. Słonina oczywiście musi być do jajecznicy. Jednego grzyba wezmę od Ewy, podsmażę może, co? Na tej słonince. Dobra, patelnia gazową. Dobra, cyk, będziemy sobie, a już chyba wywalę to. Dobra, tą skórę tutaj obetniemy świńską i wrzucimy ją na patelnię, niech się smaży. Wysmaża tłuszcz. Trochę tłuszczu musi być, proszę Państwa, nie? Cyk. Zaraz grzybki wrzucę jakieś tu. Tu Ewa ma, widzę, z wczorajszego połowu. Dobra, jajek 5 dzisiaj będzie. To mus.
No tak.
Kiedy stop.
Mhm. Kolorka.
Okej. Jeszcze ci. O, tam to można by.
Mamy soczek z jabłuszek. Oczywiście tą masę zjem. Keto, nie keto. Lubię takie.
Nie wiedziałam, kochanie, że aż tak to.
No po prostu. O, zobaczcie, ile grzybów teraz roboty na 2 godziny. A Jacek tu sobie, ojej. Jajówka, jakiś grzyb stary. Stary grzyb. Ale tutaj ładne tyle. Ten co to jest?
Stary grzyb.
No.
Ale nie jest zdrowy, więc.
No dobra, tu mamy, zobaczcie, ogóreczek. Świni kawałek, tu skóra świni. No i grzybek jakiś stary.
Stary koźlak.
A Ewa tutaj teraz obrabia te, co znalazła. Koźlaki, maślaki, kurki i gąskę jedną.
Gąskę.
No. Także tak to wygląda. A oprócz tego kot siedzi we wrzosach, ugniata je dobrze, niszczy.
Co z nich będzie?
O. I tego. I jest piękna pogoda, zobaczcie. No dobra, taki posiłeczek, już więcej dzisiaj nie nagrywam. Jedziemy z Ewą jeszcze sobie później na wycieczkę. Po południu. Naszym stołem, pomimo to, że stół jest moim przede wszystkim, jest podłoga. Ja nie wiem, ale lubię jeść po turecku na podłodze. O. No i teraz dojechaliśmy, pamiętacie, jak oglądaliśmy ten domek, on się nie sprzedał. A nie sprzedał się właśnie z tegoż powodu, że smród tutaj witał często z wysypiska. No może nie często. A to działka nasza, pierwszy faworyt. Dalej nie sprzedana, widzicie. Coś, co się nie chce sprzedać, to się nie sprzeda. A tu sąsiad, widzę, się ogrodził, a jeszcze wtedy nie było wiosny. No i tu powstał taki podwójny budynek. Dwumieszkaniowy.